Eschatologia, czyli gałąź teologii zajmująca się rzeczami ostatecznymi, cieszy się niesłabnącym zainteresowaniem ze strony kolejnych pokoleń chrześcijan. Być może jest tak dlatego, że pozostawia dużo miejsca na kreatywność w formułowaniu nowych poglądów. Ostatecznie to dopiero przyszłość zweryfikuje, kto miał rację, a kto się mylił. Mamy więc w chrześcijaństwie bardzo różne poglądy na temat tego, jak powinno się interpretować proroków Starego Testamentu albo Księgę Objawienia, jak postrzegać postać Antychrysta, kiedy nastanie zapowiadany przez Jezusa wielki ucisk, albo kiedy rozpocznie się lub rozpoczęło tysiącletnie królestwo. Te dyskusje ciągną się bez końca, mogą przynieść nam pewien pożytek, albo przynajmniej pobudzać naszą wyobraźnię, ale w tym wszystkim musimy pamiętać, że jednego robić nam nie wolno. Nie powinniśmy próbować wyznaczyć daty powtórnego przyjścia Jezusa. Ci, którzy to robią, opierają się na domysłach, prowadzą na manowce swoich wyznawców, kompromitują się, kiedy ich przewidywania okazują się być fałszywe, a przede wszystkim ignorują słowa samego Jezusa, który mówił, że tego dnia i tej godziny nikt nie zna, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Aniołowie w niebie nie wiedzą, kiedy powróci Jezus. Sam Jezus w swojej ludzkiej naturze tego nie wiedział, ale Jan Kowalski, najwyraźniej co najmniej równy Bogu Ojcu, twierdzi, że jest w stanie tę datę wyznaczyć. Nie wiemy, kiedy Jezus powróci. I tak właśnie powinno być. To nie tak, że Bóg zapomniał umieścić te informacje w Biblii. On chciał, żebyśmy w tej kwestii pozostawali w niewiedzy. Po zesłaniu Ducha Świętego kolejnym wielkim wydarzeniem w historii zbawienia będzie powrót Jezusa. Już nic ważniejszego nie dzieli nas od tego wydarzenia. I w związku z tym, niezależnie od tego, czy nastąpi ono za rok, czy za 2000 lat, możemy mówić, że jest blisko. I z taką postawą powinniśmy żyć każdego dnia. Mamy być ciągle gotowi, ciągle czujni. Nie mamy zachowywać się jak student, który wie, że ma jeszcze dużo czasu do sesji, więc wciąż odkłada naukę na później, żeby w końcu zacząć się uczyć noc przed egzaminem i nie zdać. Nie, nie mamy wnikać w tajemnice, które nie zostały nam powierzone, a zamiast tego mamy być wierni w tym, co Jezus nam zlecił. I jeżeli będziemy tak postępować, to kiedy nastąpi Jego powrót, niezależnie od tego, czy wydarzy się to za rok, czy za tysiące lat, otrzymamy od Niego nagrodę.
Czuwajcie nad życiem waszym. Niechaj pochodnie wasze nie gasną. Nie rozluźniajcie pasów na biodrach waszych, lecz bądźcie gotowi. Nie znacie bowiem godziny, w której nasz Pan przyjdzie. Gromadźcie się często razem, by szukać tego, co służy duszom waszym. W dniach ostatnich bowiem będą się mnożyć fałszywi prorocy i gorszyciele. Owce zmienią się w wilki, a miłość zmieni się w nienawiść. W miarę narastania nieprawości ludzie będą się nawzajem nienawidzić, prześladować i zdradzać. Wówczas to ludzkość wejdzie w ogień próby, a wielu się załamie i zginie. Lecz ci, co wytrwają w wierze, zostaną zbawieni przez tego właśnie, który stał się za nas przekleństwem. Wówczas to ujrzy świat Pana przychodzącego na obłokach niebieskich.